Kiedyś dbanie o włosy nie było tak ważnym elementem w życiu jak dzisiaj. W końcu to dzisiaj półki sklepowe uginają się od różnych artykułów chemicznych. I nieraz w takich salonach fryzjerskich mamy więcej chemii niż Maria Skłodowska-Curie w swoim laboratorium, ale to oznacza jedno. Oznacza to, że dbamy o siebie świadomie i oznacza to, że chcemy wyglądać pięknie. Jaki jest dzisiaj fenomen tego fryzjerstwa, tego, że mamy coraz więcej salonów i osób zajmujących się włosami?
Bo mamy coraz więcej klientów, którzy o siebie dbają, klientów świadomych, którzy chcą wyglądać dobrze, społeczeństwo nam pięknieje.
Jesteśmy piękni i młodzi, a nawet jak się zestarzejemy, to nadal chcemy wyglądać pięknie, jak mniej więcej ta pani z okładki gazety lub ten pan z telewizji. Ale czy to coś złego? Wręcz przeciwnie. Dbanie o siebie to rzecz piękna, ale nieprosta. Często popełniamy niestety wiele błędów. Chcąc nie chcąc, tak też i jest z włosami. Ale od czego mamy salony fryzjerskie, w których zajmą się nami tak, jak powinni? Tym bardziej, że w jednym z chojeńskich, czyli w Mona Lisie, odbyły się szkolenia prowadzone przez prawdziwych profesjonalistów z mistrzowskiego cięcia. Akademia Fryzjerska Gawęcki powstała niespełna 3 miesiące temu, jednak szkolenia, które przeprowadzają, odbywają się od 15 lat.
Chcę przekazywać moje umiejętności, które się nauczyłem przez tyle lat, przekazywać dalej. To jest mój cel, moje założenie.
Wykonujemy szkolenia salonowe. Przyjeżdżamy całą naszą ekipą. Część z moich kolegów zajmuje się koloryzacją, strzyżeniem, odpowiednim doborem fryzury, ponieważ no nie ukrywajmy, dużo fryzjerów ma z tym jakiś problem, tak? A jakby nie było, no trening i praktyka czyni mistrza.
Ekipa z Akademii w zawodzie jest już ponad 20 lat. Jak sami twierdzą, nadal się uczą, bo wszystko idzie do przodu. Jednak wiedzę, którą zdobyli już wcześniej, chcą podzielić wśród młodych i ambitnych fryzjerów. Jak ci się tu podoba? Jak ci się pracuje z takimi osobami, z takimi ważnymi osobami w fryzjerstwie?
No, jeżeli chodzi o atmosferę, to jest rewelacyjna. Koleżanki miłe, pomocne. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że bardzo bym chciała podziękować też szefostwu za to, że organizują nam takie szkolenia, umożliwiają nam pozyskiwanie większej, głębszej wiedzy. Rewelacja.
Dzień dobry. Wyszła pani właśnie z rąk mistrza chyba fryzjerstwa.
Tak, tak. Fryzura jest taka lekka. Także pewnie, fajnie, super, super.
Zupełnie, zupełnie inaczej.
I nie potrzeba modelować, tylko wszystko tylko suszarką lekko i one się będą ten. Jak są dobrze obcięte oczywiście, bo są super obcięte.
Niestety, ale panowie zaczynają dbać.
Niestety?
To jest bardzo dobrze, bo kiedyś mężczyźnie wystarczyło, żeby ogolił się na łyso i to mu wystarczyło na miesiąc. A dzisiaj to się dzieją cuda na głowie.
A dzisiaj wystarcza to na tylko tydzień.
<laughs> No tylko tydzień albo krócej.
Dbanie o włosy to nie tylko strzyżenie, to również nakładanie na głowę kosmetyków i odpowiednich preparatów.
Jest coraz więcej marek kosmetycznych, firm, które prześcigają się w tworzeniu to coraz to nowych rzeczy. My jesteśmy jedną z takich firm, właściwie nawet dwiema, bo mamy markę Oway i markę Insight. Są to marki organiczne i naturalne, gdzie mamy bardzo dużo właśnie organicznych, naturalnych składników, to czego nasi klienci teraz oczekują, tak? Łącznie z tym, że posiadamy certyfikat Vegan OK, że produkty nie są testowane na zwierzętach, ani nie ma żadnego składnika pochodzenia zwierzęcego, co dzisiaj naprawdę klientki bardzo dużo, właściwie coraz więcej klientów sobie ceni.
Salon fryzjerski Mona Lisa, który w Chojnie znajduje się naprzeciwko dyskontu Netto, istnieje już 7 lat.
Chciałabym bardzo serdecznie podziękować wszystkim klientom, którzy zaufali nam. No i oczywiście zapraszam częściej. Zapraszam wszystkich, starych klientów i oczywiście nowych. Szkolimy się, jak Państwo widzicie tutaj. Mamy profesjonalną obsługę. Dziewczyny są naprawdę wyszkolone i będziemy się dalej rozwijać jak najbardziej. Dla Państwa oczywiście.
Wszystkiego najlepszego.